Wielka sala sądowa pękała w szwach od dziennikarzy, szeptów i kamer, bo to był nie tylko proces, to był spektakl. Juliusz Carrington, miliarder oskarżony o finansowe oszustwa, właśnie stracił ostatnią osobę, na którą mógł liczyć, swojego prawnika. Wszystko wydarzyło się w mgnieniu oka. Jego słynny adwokat, Edward Steele, z wyższością oznajmił, że rezygnuje z reprezentacji klienta, mówiąc przed całym sądem: nie mogę bronić człowieka, który nie mówi całej prawdy. Szok przeszedł przez ławę przysięgłych jak burza, a Julius, dotąd pewny siebie, nagle został zupełnie sam, otoczony kamerami, ale samotny jak nigdy. Zgromadzeni zamarli, sąd wstrzymał oddech, a media w jednej chwili ogłosiły go skończonym człowiekiem. Carrington, do niedawna filantrop i ikona sukcesu, stał samotnie na sali, podczas gdy jego wrogowie zacierali ręce. Ale nikt nie wiedział, że pośród tłumu siedzi kobieta, która odmieni ten proces. Rosa Jean Baptiste, czarnoskóra pokojówka Juliusza, nie wyglądała jak ktoś, kto mógłby zmienić bieg wydarzeń. Siedziała z tyłu, w skromnym ubraniu, z rękami splecionymi na kolanach, ale jej oczy bacznie obserwowały wszystko. Znała Juliusza nie z gazet, lecz z codzienności, znała jego człowieczeństwo, jego błędy i jego ciche, dobre uczynki, o których nikt nie mówił. Wiedziała, że nie jest świętym, ale wiedziała też, że nie zasługuje na to publiczne ukrzyżowanie. Kiedy sędzia poprosił, by Carrington wezwał nowego obrońcę lub poddał się procesowi bez reprezentacji, Juliusz tylko spuścił głowę, nie miał już nikogo. I właśnie wtedy Rosa wstała. Powoli, zdecydowanie, pewnym krokiem ruszyła do przodu przez zaskoczony tłum. Ludzie szeptali, ktoś się roześmiał, a reporterzy zaczęli robić zdjęcia. Nie rozpoznali jej. Ale Juliusz ją rozpoznał. W jego oczach pojawiło się zdumienie, potem niepokój, aż w końcu nadzieja. Wysoki sądzie, zaczęła Rosa głosem silniejszym niż ktokolwiek się spodziewał, proszę o pozwolenie, bym mogła bronić pana Carringtona. Cisza była absolutna. Sędzia zmarszczył brwi. Ktoś z sali krzyknął: to żart? Ale Rosa się nie cofnęła. Pokazała dyplom, stary, przyżółkły dokument prawniczy z Haiti, który od lat leżał zapomniany w szufladzie, bo Rosa porzuciła prawo, by ratować rodzinę. Sędzia był oszołomiony, dziennikarze oszaleli, obrońcy przeciwnika zarechotali, ale Juliusz po raz pierwszy od wielu dni poczuł coś więcej niż strach. Poczuł, że może nie wszystko jeszcze stracone. Rosa była prawniczka i pokojówka, która przez lata gotowała mu obiad i sprzątała jego gabinet, miała w oczach błysk, który nie pozostawiał wątpliwości. Kiedy sędzia, z niechęcią, ale bez podstaw do odmowy, udzielił jej tymczasowego pozwolenia na reprezentację, na sali wybuchło coś pomiędzy aplauzem a paniką. Telewizje natychmiast zmieniły nagłówki: czarna pokojówka broni miliardera.
Ale Rosa miała plan. Wiedziała, że Juliusz nie jest święty, ale wiedziała też, że to, co mu zrobiono, to coś więcej niż proces, to publiczny lincz, a ona nie zamierzała się na to godzić. Nie teraz, nie kiedy wszystko jeszcze mogło się zmienić. Juliusz, zaskoczony, próbował protestować, ale Rosa ścisnęła go za ramię. Zaufaj mi, szepnęła. I wtedy rozpętało się piekło. Media, przeciwnicy, a nawet sędzia zaczęli wątpić w legalność tego wszystkiego. Ale to był dopiero początek. Następnego ranka sala sądowa była oblężona, jakby całe miasto zrezygnowało z pracy, by oglądać to, co media nazwały najbardziej nieprawdopodobną obroną stulecia. Dziennikarze tłoczyli się przy wejściu, paparazzi czatowali przy samochodach, a Julius Carrington siedział w milczeniu, tym razem w towarzystwie Rosy, która wyglądała, jakby cała przeszłość właśnie wróciła z impetem. Miała na sobie prostą marynarkę i czarną spódnicę, skromna, ale z dumą w postawie, której nie dało się nie zauważyć. W dłoniach trzymała segregator wypchany dokumentami, które przez noc przepisała odręcznie, bo nie miała dostępu do drukarki. Kiedy przeciwnik procesowy, sławny mecenas Sloan, znany z bezlitosnych krucjat przeciwko grudym rybom, zobaczył ją, uśmiechnął się z politowaniem. To będzie szybkie, szepnął do współpracownika. Ale Rosa nie zamierzała dać się zmiażdżyć. Gdy tylko sędzia otworzył sprawę, Rosa podniosła się i, ku zaskoczeniu wszystkich, poprosiła o chwilę na przedstawienie dowodu nadużyć proceduralnych. I tak się zaczęło. Słowo po słowie, dowód po dowodzie, Rosa zaczęła rozkładać całą sprawę na czynniki pierwsze. Wbrew oczekiwaniom nie próbowała wybielać Juliusza. Przeciwnie, przyznała, że popełnił błędy, że zaufał niewłaściwym ludziom, że zamknął oczy na sygnały ostrzegawcze. Ale potem zaczęła zadawać pytania. Dlaczego główny świadek oskarżenia dostał awans miesiąc po złożeniu zeznań? Dlaczego dane finansowe z firmy Carringtona zniknęły z serwerów dzień po nalocie urzędników? I czemu nikt nie wspomina, że Juliusz próbował zawiadomić władze o możliwym nadużyciu już trzy miesiące wcześniej, ale został zignorowany? Wszyscy zamarli. Nawet sędzia, dotąd oschły, zaczął przyglądać się Rosy z niepokojem. Mecenas Sloan uderzał w ławkę, protestował, że to manipulacja, że to emocjonalna retoryka, ale Rosa nie dawała się zbić z tropu. Przedstawiła kopie maili, które niby nie istniały, nagrania z kamer, które zaginęły, ale które Rosa odzyskała z kopii zapasowej z prywatnego telefonu pracownika technicznego. Zaczęła zadawać pytania, których nikt wcześniej nie miał odwagi zadać. Czy naprawdę chcemy wierzyć, że to Carrington stworzył ten schemat, skoro wszystkie przelewy prowadzą do jednego człowieka, który zniknął? Przysięgli, dotąd znudzeni, teraz nie odrywali wzroku.
Każde słowo Rosy wbijało się jak sztylet nie tylko w argumentację przeciwnika, ale i w sumienie obecnych. Kiedy sędzia próbował ją uciszyć, Rosa uprzejmie, ale stanowczo powołała się na precedens ze sprawy z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku, który jasno wskazywał, że ma prawo prowadzić swoją linię obrony. Sloan wstał i krzyknął: to kpina, to kobieta, która do wczoraj myła podłogi. Rosa spojrzała na niego spokojnie i odpowiedziała: a dziś depczę pańskie argumenty, panie mecenasie. Sala eksplodowała śmiechem, którego sędzia nie zdołał całkowicie stłumić. Juliusz patrzył na Rosę jak na zjawisko. Kobieta, którą znał z codziennego życia, okazała się być kimś więcej niż bohaterką, była maszyną logiczną, prawniczym błyskawicznym uderzeniem. W kolejnych dniach Rosa zaczęła demontować fundamenty oskarżenia, punkt po punkcie, świadek po świadku. Przesłuchiwała z taką gracją, że nawet najtwardszy biegły zaczynał się plątać w zeznaniach. A gdy w końcu przedstawiła materiał dowodowy, który sugerował, że główny świadek oskarżenia był wcześniej zatrudniony w konkurencyjnej firmie i miał motyw, by pogrążyć Carringtona, sala zamarła. Nawet sędzia zdjął okulary. Ale najpotężniejszy moment przyszedł wtedy, gdy Rosa opowiedziała o dniu, w którym Juliusz przyszedł do kuchni zapłakany, dowiedziawszy się, że jego asystent zdefraudował miliony z fundacji charytatywnej, a on sam może za to odpowiedzieć. Nie mówiła o nim jak o świętym, mówiła jak o człowieku, który czasem się gubi, ale nie jest potworem. I nagle coś się zmieniło. W oczach przysięgłych pojawiło się zrozumienie, nawet dziennikarze zaczęli zadawać pytania. Publiczność nie miała już jednej wersji wydarzeń. Ale przeciwnicy nie zamierzali się poddać. Sloan połączył siły z urzędnikami, którzy chcieli zniszczyć Carringtona nie tylko sądownie, ale i medialnie. Wyciekły kompromitujące zdjęcia, zmanipulowane rozmowy, stare nagrania, gdzie Juliusz krzyczał na pracownika. Ale Rosa była gotowa. Zanim przysięgli zdążyli się przestraszyć, Rosa zorganizowała pokaz, w którym ujawniono, że zdjęcia zostały przerobione, a nagrania pocięte i zmontowane. Jeśli pozwolicie, by manipulacja wygrała, wszyscy przegramy, powiedziała w końcowym monologu. Cisza, która po tym zapadła, była cięższa niż sto protestów. Gdy dzień dobiegł końca, Rosa była wykończona, ale niepokonana. Wiedziała, że przed nią jeszcze wiele, przeciwnik przygotowywał kontratak, a media tylko czekały na jej błąd. Ale wiedziała też coś innego, że właśnie zdobyła coś, czego nie da się kupić – uwagę i szacunek. Juliusz potrzegnął na nią ze łzami w oczach. Dlaczego to robisz? Zapytał. Rosa uśmiechnęła się gorzko, bo wiem, że nikt inny by nie zrobił tego dla ciebie.
Sąd zbliżał się do kulminacji, ale to, co nadeszło trzeciego tygodnia, zaskoczyło nawet samą Rosę. Bo w chwili, gdy zaczęła zdobywać przewagę, kiedy linia obrony zaczynała rozkładać się przed nią jak zwycięska ścieżka, coś, czego się nie spodziewała, uderzyło z pełną mocą – jej przeszłość.
Mecenas Sloan, który przez całą sprawę drwił z niej, teraz uderzył z innej strony. W środku sesji z zadowoleniem na twarzy przedłożył sądowi tajemniczą kopertę. Wewnątrz znajdowały się dokumenty sprzed lat, akt oskarżenia z Haiti. Według niego Rosa Jean Baptiste została zwolniona z zawodu prawnika za rzekome niewłaściwe wpływanie na świadka. Sędzia spojrzał na nią z niedowierzaniem, publiczność zadrżała. Julius poczuł, jak ziemia usuwa mu się spod nóg, a Rosa nie zaprzeczyła. Nie zaprzeczyła, bo wiedziała, że to prawda, ale nie cała prawda. Sędzia zarządził przerwę, a media wybuchły jak wulkan. Prawniczka z Haiti ma brudną przeszłość. Czy Carrington pozwolił bronić się przestępczyni? Sąd marionetką byłej pokojówki? Nagłówki krzyczały, zanim Rosa zdążyła nawet wyjść z budynku. W korytarzu dziennikarze ją otoczyli, ale ona milczała. Dopiero w szatni, gdy Julius, zraniony i pełen wątpliwości, zapytał, czy to prawda, Rosa usiadła i zaczęła mówić. Jej głos był spokojny, ale drżał od napięcia. Powiedziała, że kiedyś w Haiti prowadziła sprawę chłopca oskarżonego o morderstwo, chłopca, który był jej kuzynem. Władze chciały szybkiego wyroku, dowody były niewystarczające, ale politycznie wygodne. Rosa z braku wiary w sąd poszła do jednej z osób powiązanych z ofiarą i próbowała go przekonać, by powiedział prawdę. Użyła słów, które mogły być odczytane jako manipulacja. Straciła prawo do wykonywania zawodu, ale nie straciła sumienia. Zrobiłam coś głupiego, powiedziała Juliusowi, ale zrobiłam to, żeby uratować dziecko, nie dla pieniędzy, dla sprawiedliwości. Julius milczał, potem tylko skinął głową. I teraz robisz to znowu, powiedział cicho. Ta scena, szczera, intymna i prawdziwa, została uchwycona przez jedną ukrytą kamerę, której nikt nie zauważył. Gdy nagranie wyciekło do internetu, coś się zmieniło. Opinia publiczna, dotąd gotowa rozszarpać Rosę na strzępy, zaczęła dostrzegać w niej człowieka, nie ikonę lub wroga. Ludzie komentowali, w końcu ktoś, kto wie, co znaczy walczyć o coś większego niż siebie. Ale przeciwnicy nie zamierzali odpuszczać. Sloan, zdeterminowany, by zniszczyć Juliusa za wszelką cenę, sięgnął po najbardziej brutalną broń – insynuację, że Rosa i Carrington mają romans i że to wszystko jest tylko teatrem. W sądzie przedłożył sfabrykowane zdjęcia, spreparowane wiadomości S M S, a nawet fałszywe świadectwa współpracowników. Rosa po raz pierwszy zachwiała się. Ale wtedy coś się wydarzyło. Julius poprosił o głos. Wstał, spojrzał na sędziego, przysięgłych i publiczność i powiedział: Nie kocham Rosy w sensie romantycznym. Kocham ją jak człowieka, który przypomniał mi, co znaczy honor. I jeśli to przestępstwo, proszę mnie skazać za to teraz.
Cisza w sali była niemal święta. Rosa się nie rozpłakała, tylko spojrzała w ziemię i uśmiechnęła się lekko. Wiedziała, że Julius właśnie zaryzykował wszystko. Dla niej. Ale najważniejsze dopiero miało nadejść, bo kiedy Rosa powróciła do akt sprawy, zaczęła zauważać coś, co dotąd umykało uwadze. Spójne ślady manipulacji na poziomie bankowym, informatycznym i prawnym. Wszystkie tropy prowadziły nie do Juliusa, ale do jednej osoby. Johna Rivingtona, człowieka z zarządu Carrington Industries, który kilka miesięcy wcześniej publicznie odszedł z firmy rzekomo w proteście. Rosa wykopała archiwalne dokumenty, które pokazywały, że to on stworzył fundację dla dzieci, która później okazała się głównym kanałem prania pieniędzy. To on podpisał dokumenty, które teraz próbowano przypisać Juliusowi. Ale najważniejsze było to, że nikt nie zauważył, że Rivington był również bliskim krewnym głównego prokuratora stanu. Rosa wiedziała, że teraz nie walczy już tylko o Carringtona, walczyła o całą prawdę. Przedłożyła dokumenty sądowi, ale sędzia nie chciał przyjąć ich od ręki, musiała je potwierdzić w formalnym przesłuchaniu. Przez kolejne dni trwała bitwa na dowody, świadectwa i ekspertyzy, ale Rosa nie pękła. W końcu udało jej się uzyskać zeznanie świadka kluczowego, byłego informatyka, który potwierdził, że został zmuszony przez Rivingtona do usunięcia i zmodyfikowania danych, które pogrążyły Carringtona. Sąd zadrżał. Julius, dotąd mężczyzna stojący nad przepaścią, teraz zaczynał wracać do światła. Ale Rosa wiedziała, że to jeszcze nie koniec, bo sędzia musiał podjąć decyzję, która nie będzie tylko prawna, będzie historyczna.
Ostatni dzień procesu nadszedł w atmosferze pełnej napięcia. Sala sądowa była nie tylko wypełniona po brzegi, wprowadzono dodatkowe ławki, ustawiono ekrany z transmisją na żywo na zewnątrz budynku, a cały kraj dosłownie wstrzymał oddech. W barach, kawiarniach, a nawet w szkołach wszyscy śledzili sprawę Carringtona, która stała się czymś więcej niż tylko postępowaniem prawnym. Stała się walką o sprawiedliwość, w której dwie siły, system i człowieczeństwo, zderzyły się w najczystszej formie. Na środku sali Rosa Jean Baptiste stała w czarnej todze, którą pożyczyła od młodej aplikantki z sądu, bo nawet po tylu dniach nie miała własnej. Juliusz Carrington siedział obok niej. Nie był już tym samym człowiekiem, który miesiąc wcześniej bał się spojrzeć ludziom w oczy. Był dojrzalszy, pokorny i gotów na wszystko. Sędzia poprosił o końcowe przemówienie. Mecenas Sloan, do tej pory pewny siebie, ale teraz blady, wyszedł i powtórzył swoje stare argumenty. Mówił o pieniądzach, wpływach, błędach Carringtona, jego stylu życia. Słowa te jednak brzmiały jak echo. Publiczność patrzyła z obojętnością. Przysięgli znudzili się kłamstwami. A potem przyszła kolej Rosy. Wstała, powoli podeszła do ławy przysięgłych i przez chwilę milczała. To milczenie mówiło więcej niż tysiąc słów. Potem podniosła dłoń i zaczęła mówić. Nie z kartki, nie z kodeksu, z serca.
Opowiedziała historię o sprawiedliwości, która nie zawsze przychodzi w togach i garniturach. Opowiedziała o człowieku, który nie jest idealny, ale został kozłem ofiarnym w grze silniejszych. O tym, że prawo stworzyli ludzie i tylko ludzie mogą nadać mu sens. I wreszcie powiedziała coś, co przeszło do historii. Wysoki sądzie, nie proszę o współczucie, nie proszę o zmiłowanie. Proszę tylko o jedno, byście spojrzeli poza papier, poza kwoty, tabele i nagłówki i zobaczyli człowieka, którego system próbował zniszczyć tylko dlatego, że był łatwym celem. Po tych słowach zapadła cisza. Długa, głęboka, nieprzerwana przez nikogo. Sędzia skinął głową. Przysięgli zostali wyproszeni na naradę. Czas stanął w miejscu. Minęło dwadzieścia trzy minuty. Wrócili. Gdy przewodnicząca ławy przysięgłych wstała i spojrzała na sędziego, Juliusz zamknął oczy, a Rosa bezwiednie ścisnęła jego dłoń. Odczytano werdykt. Pan Juliusz Carrington, niewinny we wszystkich głównych zarzutach, winny jedynie niedopilnowania obowiązków nadzoru, co nie skutkuje karą więzienia. Sala eksplodowała. Publiczność wstała z miejsc. Ludzie płakali, śmiali się, obejmowali. Rosa, która przez miesiąc była celem drwin, nienawiści i pogardy, stała w centrum sali jako symbol odwagi. Sędzia, choć powściągliwy, również nie krył wzruszenia. Pani Jean Baptiste, nie widziałem takiej odwagi od trzydziestu lat. Niech pani wie, że dziś nie tylko uratowała pani człowieka, pani przypomniała nam, co znaczy być prawnikiem. Ale to nie był koniec. Następnego dnia Juliusz Carrington ogłosił, że zakłada fundację Adwokaci Światła, której celem będzie finansowanie edukacji i szkoleń dla młodych prawników z ubogich środowisk, a pierwszym celem była kobieta, która go uratowała. Zaproponował Rozie stanowisko dyrektorki i głównej prawniczki. Ona odmówiła. Na chwilę. Bo wiedziała, że to nie koniec jej drogi, to dopiero początek. Media wciąż ją śledziły, ale teraz pisały: Czarna pokojowka, która nauczyła sąd pokory. Rosa, głos tych, których nikt nie słucha. A najpotężniejsze stacje prawnicze świata, w tym Harvard, Yale, Columbia, zaprosiły ją na wykłady. Jednak Rosa wróciła do swojego domu. Zanim rozpoczęła nowy etap, poszła do kuchni, założyła fartuch i ugotowała ryż z fasolą, tak jak zawsze. Juliusz przyszedł w ciszy i usiadł przy stole. Dlaczego to zrobiłaś? Zapytał tak jak wtedy. Rosa uśmiechnęła się. Bo miałam wybór, jakiego nie miałam wtedy w Haiti, a ty jesteś moją drugą szansą. I choć proces się skończył, świat już nie był taki sam. W mediach powtarzano jedno zdanie, które padło z ust anonimowego komentatora i rozeszło się wiralowo. Nie obroniła tylko jego, obroniła nas wszystkich przed tym, że sąd może być tylko dla bogatych.